Dymu pełną pizdą tutaj jest. Lecimy. Nowa nuta na suby.
Tobie to się nie popierdoliło coś w głowie?
Dobra, jeszcze od nowa. Na spokojnie.
Okej.
Oni przyszli do studia i tak. Kurwa, chcielibyśmy taką nutę i wyciągnęli ten telefon, kurwa, i ktoś puścił na tym telefonie to więcej dymu 215. No i to jak Gucci Mane szło, bo tam było trap, trap, aż po grób.
Gucci Mane, Gucci Mane, Gucci Mane.
Trap, trap, aż po mordami ciągle trapy.
No dobra, nie ma tutaj co podejrzewać kogoś o jakąś inspirację, no posłuchajmy skakanki. Go jako kurwa ktoś, kto jest jakimś hejterem.
Kropek 1 jak pop smoke make i try.
Naprawdę. Naprawdę, ja przecież kurwa, to możesz zobaczyć, no tutaj wchodzić na moje wyszukiwania, ostatnie wyszukiwania kapitan, no ja naprawdę tego słucham, tak? Tylko że to już więcej dymu, no i kurwa, o co tu chodzi do chuja, nie? Oni to nagrali, przesłuchali, stwierdzili, że zajebiste. <laughs> Chłopie, ja ci powiem tak, no.
Duet to skakanka.
No co, <laughs> nic ci nie powiem, jednak się wycofuję, nic nie mówię, wyjebane mam.
Pogo, no bo nie potrafię tanga. Łapy w górę, no i nie przestawaj klaskać.
Ja myślę, że Palion by ich wjebał na diss tracku, kurwa, w 3 minuty, wszystkich trzech. I jestem za Palionem, tak. <laughs> Naprawdę.
Klap, klap, a ja nie przyszedłem w klapkach.